Siemanko, cześć, witam. Projekt SOC, 23 odcinek. No i zobaczymy, czy tym razem się uda. Drakeny, abo, cyk, cyk, oczywiście, na luta. Ubieramy się, no i lecimy. Może tym razem, chociaż no ciężko będzie, ciężko będzie. Jedziemy. Mamy Terrahudy. O! O! Snake! Czy mamy jakiegoś w ogóle Snake'a? O, za One Armor. Czy mamy w ogóle jakiegoś Snake'a w zestawieniu? Czy to jest pierwszy? To jest drugi. No spoko. Armorek. Armorek. O, Swordzik. Spellweaver Robe. Legi. Nic więcej. Spy Slicer. RH. Kiedy ja tego soca wydropię? Kiedy? Zao helmecik. Mam. I Terrahut. Tego to mi nigdy nie zabraknie. Armorek. Mamy. Legi. Armorek następny. Mamy. Ale nie wiem. Chyba nie będzie tego shielda. I Twice Slicer. Helmecik. Ring of the Sky. Już myślałem, że coś z demona niebieskiego wyleciało. Robe. Mamy. Shoesy też. Ring of the Sky drugi. O. Lexy. Mamy. Swordzik, Voodoo. Armor. Armor. Armorek. I następny backpack. Buty. Chociaż jedna para. Można, można. Armorek. Tylko gdzie ten armor? Dobra, mam. Pan to voodoo, okraszony terrahudem. Chociaż elity wbite do bestiarki. Salutkie. Cobra Crown pozostał do wydropienia.
Armorek. Helmecik. Armorek. Pleksy. Blade of Corruption. Pierwszy. Pierwszy w serii. Bo jeszcze przed serią akurat była taka sytuacja, że wydropiłem Blade'a. Jak ktoś jest na grupce, to pewnie kojarzy screena. Ale jest też na serii pierwszy wydropiony. Jezus Maria. Wszystko wydropię, tylko nie ten. Nie tą tarczę. Drugi Snake. Fire Axe. Tego nie potrzeba było na koniec, naprawdę. To jest ten item, no. Za one rope. Armorek. Armorek. Mamy ten armor. Ale soca to my nie dostaniemy. Armorek. Dobra, minutka tutaj została. Więc losujemy. Giedeki. Giedeki 10 na 10 tysięcznym RP-kiem. Na pewno. Dobra, jeszcze zabiję kilka tych drakenów i kończymy to. Podsumowanie odcinka 23, pierwsza w nocy, już normalnie oczy mi się same zamykają, ale trzeba to skończyć. 435 abo zabite, 1,4 balansu, luta ogólnie 1,7, wszelkie statystyki zaktualizowane, liczba zabitych abo również, no i co mogę powiedzieć? Tyle. Będziemy męczyć się dalej z tą serią. Co można powiedzieć tutaj? No, 700 terachudów. Dwa odcinki będzie 800. Do 1000 coraz bliżej. Dobra, nie przeciągam, bo serio, gadam głupoty, już chce mi się spać, więc zostawcie łapkę, zostawcie suba, jakiś komentarz i cześć. Trzymajcie się, do następnego.